Zygmunt Krasiński "Na Sybir". Sprzed ócz wam zniknę, jak fala sprzed łodzi. Sprzed ócz wam zniknę, jak ptak, co odlata. Sprzed ócz wam zniknę, jak sen, co odchodzi. Odejdę od was w nieskończoność świata. Odejdę od was cicho, niespodziewanie. Odejdę od was pewnie nocą ciemną. Nikt mi nie ściśnie rąk na pożegnanie. I jak z umarłym nikt nie pójdzie ze mną. Na próżno składać będziecie narady, pytać się płacząc, kędy jego droga, bo wam ukryte zostaną me ślady, jak ślad dusz z trumny lecących do Boga. Lecz nie polecę ku wiecznej krainie, lecz nie odejdę ku kwiecistym brzegom. Kat mnie popędzi ku Sybiru śniegom i pamięć moja z serc waszych upłynie.